Naprawdę się cieszę. I to jest moja trzecia edycja, a ja bardzo lubię trójki. Bardzo lubię pokazywać wyłowionym talentom, że potrafią więcej niż myślą i że znaczą o wiele więcej niż myślą i mają o wiele większą wartość niż ktoś im kiedyś powiedział, że mają. Cudowne jest wtedy obserwować, jak ktoś rozkwita. I takie sytuacje mi się zdarzyły. Miałam super koloryt. Właściwie chyba brakowało mi tylko głosu rockowego. Mam nadzieję, że w tej edycji złowię jakąś taką duszę szaloną rockową, taką nieokiełznaną. W tej edycji nie zobaczymy uczestnika, jeśli żaden z trenerów się nie odwróci. Z jednej strony udało mi się kilka razy zmotywować kogoś do dalszej pracy, dać takie mini sugestie, mini krótkie lekcje przed kamerami i jak się okazywało, bardzo szybko przynosiło to efekty. I tutaj, jeśli jest nam to odebrane, to trochę szkoda. Z drugiej strony chyba na tym pierwszym etapie najtrudniejsza rola, czyli powiedzenia nie, <laughs> została zdjęta z naszych ramion. Natomiast przyjdzie pora na trudne decyzje, to pamiętam. <laughs>